Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Free Fire na moim kanale. Ostatnio w komentarzach powiedzieliście, że wam się mega gierki mobilne podobają i chcecie więcej z tego odcinku, więc, moi drodzy, będziemy sobie takie odcinki tworzyć. Ale zanim zaczniemy dzisiaj gierkę, to chciałbym wam jeszcze przypomnieć, że cały czas trwa akcja do 19 lipca na 50% cashback na wszystkie zakupy w Garena Free Fire w postaci Huawei Pointów, więc, moi drodzy, zapraszam was do korzystania z oferty, link znajdziecie w komentarzu, no i my jedziemy z gierką. No i dobra, jesteśmy już w gierce i na początku sobie, moi drodzy, otworzymy tutaj parę skrzyneczek, więc wchodzimy w Lucky Royale i mamy tutaj Gold Royale i free spiny jakieś, więc sobie zaspinujmy. Mamy jakąś kurteczkę, dobra, kurtka mnie średnio jara, troszkę pograłem w tą gierkę i odblokowałem sobie parę tych monet, nie? I zanim mogę otwierać skrzyneczki, kolejna skrzynka otwarta, co tu będzie? Same spodnie mamy, nie? Daliby jakąś giwerkę fajną. Tu też spodnie, tu też spodnie i tutaj mamy... O, fajną dosyć bluzę dostaliśmy, elegancko. I Diamond Royale, ludzie, tutaj mamy 5 diamencików. No i lecimy z tymi openingami, więc pierwszy spinek, mamy buty, drugi spin. Mamy tutaj, co to jest? 500 diamonds, save 100 diamonds. Dobra, dostajemy jakieś diamenty, czyli taki cashback. Tutaj mamy buciki. No i, moi drodzy, w sumie mamy tyle tych spinów, nie? Nic fajnego nam nie poleciało. Zobaczmy, czy coś jeszcze mamy do otworzenia tutaj. Faded Wheel. Tutaj nic i charakter Royal nic nie mam do otworzenia. Więc co mieliśmy otworzyć, to otworzyliśmy. Ciekawego nam nic nie poleciało. Tu mamy bonusowe jeszcze nagrody, więc sobie otworzymy. Pyk, pyk. O, mamy dodatkowego spina za darmo. Może w końcu jakiś zestaw dostaniemy fajne buty. I tutaj mamy, moi drodzy, kupony, tokeny. Dobra, więc spoko. W inkubatorze chyba nic nie mamy ciekawego. W Weapon Royalu też nic nie mam, Faded Wheelu też nic. I tutaj nic. Dobra, więc naszą postać możemy jeszcze tutaj lekko wystroić. Więc wejdźmy tutaj pyk w tą kurteczkę, bo fajnie wygląda. Popatrzmy tutaj na spodnie, coś takiego. Nie, no takiego worka to ja nie chcę. Dajmy takie zwykłe dresiwo. Dobra, może być. Buty białe, bo mi się podobają mega. Białe buty są, ludzie, najfajniejsze. Więc, moi drodzy, to chyba wszystko, co mogliśmy otworzyć. I widzimy się zaraz w gierce. Przenosimy się do meczyku. No i dobra, jesteśmy już w meczyku, moi drodzy. Mecz nam się załadował. Będziemy grać na mapie Bermuda i zobaczymy, jak nam pójdzie. Naprawiłem te desynki z dźwiękiem, udało mi się przechwycić teraz ekran telefonu normalnie już przez komputer. Cały widok mam w OBS-ie, więc jest mega spoko. No i nie powinno być żadnych już problemów z desynkami, tego typu rzeczami. Dobra, ludzie, więc my sobie powoli lecimy tym naszym samolotem. Ja ogólnie tak siedzę troszkę bokiem, bo mi kable tylko na tyle pozwalają, bo tutaj mam parę kabli wpiętych do telefonu i teraz jest wszystko elegancko tutaj przechwytywane. Dobra, lecimy tam. No i accelerate, ciśniemy, ludzie, ciśniemy na tej Bermudzie, mam nadzieję, że uda nam się meczek wygrać. No i co? I te gierki mobilne widzę, że wam siedzą mega elegancko.
Udało mi się z paroma widzami już zagrać tutaj w ogóle w tego Free Fire'ka, więc mega fajna opcja, bo tam na Discordzie się zgadaliśmy. Link do Discorda, jak i do promocji z cashbackiem znajdziecie oczywiście w opisie. No i dobra, accelerate ludzie i lecimy tutaj na te domeczki. Mam nadzieję, że uda się coś fajnego wyklikać, no ale w końcu mogę normalnie przechwytywać telefon, ludzie, gierki mobilne tutaj ogrywać, więc mega spoko opcja. Dobra, lecimy tutaj do przodu, trochę sobie podgłośnię tą gierkę. Chyba tutaj się podgłaśnia, dobra. Też w słuchawkach to mam nasłuch, więc muszę to ogarnąć dobrze. Też dobrze słyszał wszystko, nie? Jest broń. Wczoraj udało mi się wygrać meczyk z widzem, gdzie mieliśmy 17 fragów, więc naprawdę dużo, wydaje mi się. I też nie mieliśmy za bardzo botów, więc te boty już powoli znikają tutaj w tej gierce. No ale jak wiecie, ja cały czas skillsy tutaj ćwiczę, cały czas trenuję i cały czas cisnę do tego, żeby być lepszym graczem, nie? Więc jeszcze trochę czasu mi tutaj pewnie to zajmie, ale mam nadzieję, że uda się nam wyklikać. Dobra, jemy grzybka. Właśnie gra na telefonie jest taka, że nie będę się mógł tak centralnie patrzeć tutaj do was, tylko muszę tak jakoś siedzieć troszkę delikatnie bokiem, żeby właśnie ogarnąć tutaj tą giereczkę dobrze, nie? Może dłuższe kable kiedyś jakieś uda mi się ogarnąć, to wtedy będziemy mieli opcję. Dobra, ktoś tu jest? Ktoś tu z tyłu powinien być. Na razie nie widzę go jeszcze. Gdzieś w tych okolicach powinien być koleś, nie? Byśmy go sobie wyczyścili, byłoby spoko. Takiego fraga zdobyć na rozgrzanie się. Dobra, mazel podniesiony. Ja ogólnie nie... Jest gość. Dobra, jest pierwszy frag zmontowany. Ja ogólnie jestem jakimś ludzie gigakoksem jeszcze, jeżeli chodzi o te mobilne gierki. I dopiero się cały czas tych gierek uczę, nie? Więc trochę czasu jeszcze zajmie, jak to wyklikamy. No, palec mi uciekł. No jak też wiecie, na nowym telefonie teraz jestem, więc no troszkę inaczej te klawisze są ustawione, więc muszę się ich nauczyć od nowa. Dobra, tutaj mamy jakieś apteczki, mamy kamizelkę, dobra, wszystko ogarnięte. Tutaj czysto, tutaj czysto, tutaj czysto. Tutaj też mega czysto. Dobra, idziemy dalej. Musimy się udać gdzieś w tym kierunku do środka strefy, żebyśmy mogli kogoś tam spotkać. Póki co mamy kamizelkę trójkę, mamy hełm trójkę. IP mamy załadowane, więc przewaga jakaś w miarę jest. Fajna taktyka jest tutaj, ludzie, na samochód. Zawsze na te samochody mega krzyczałem, ale jeżeli gramy tą taktyką na samochód, to mamy darmowe fragi, nie? To są takie easy fragi wtedy wchodzą, że to jest jakaś masakra. I spróbujemy może taki samochodzik ogarnąć, to mniej więcej pokażę, jak to działa, nie? Dobra, tam mamy coś do podniesienia, to jest chyba bodajże apteczka kolejna, więc to będzie szósta apteka. Przyda się, przyda się, amunicja oczywiście też jak najbardziej, emeczka.
Więc tą emeczkę bym chciał. Dobra, zamieniamy szybko. Mamy dwie mocne giwery, mamy dwie całkiem mocne giwery. Tu jest grzybek do podniesienia, więc sobie tutaj śmignę też po ten grzybek. No i spoko, jeżeli macie ludzie też jakieś fajne porady właśnie, jak być tutaj lepszym, jak cisnąć, jaką mapę wolicie, no to dajcie znać w komentarzach, bo to bardzo, bardzo mi pomaga później właśnie w ogarnianiu tych gierek, nie? Dużo łatwiej się gra, jeżeli właśnie takie porady od was otrzymuję. O, jest gość na plecach. Zmontowany, kolejny frag na naszym koncie. Elegancko, no teraz dźwięk normalnie widzę, że się przechwytuje, że nie ma żadnych desynków, więc powinno być, ludzie, mega spoko, bo ostatnio się troszkę pojawiło, właśnie zauważyłem to później na nagraniu, ale spowodowane właśnie to było tym, że przechwytywałem wszystko telefonem, nie? A teraz sobie podpiąłem do przechwytywareczki telefon i można, ludzie, całkiem inaczej pograć. Amunicję do AR nie mogę podnieść, nie wiem czemu, mogę nie mieć miejsca. A ammo do AR mi się akurat mega, mega przyda, nie? Bo gramy tymi AR-kami dosyć dużo. Tu mamy zrzucik, tu mamy fragi jakieś. Dobra, strefa jest tutaj, zaznaczamy sobie kolejny punkt do strefki i lecimy, ludzie, lecimy tutaj po zwycięstwo, nie? Trzeba wygrać. Ostatnio udało nam się jeden mecz wygrać na Kalahari, ale na Bermudzie nie wygraliśmy, więc teraz czas, ludzie, wygrać również na Bermudzie. Jest kolejny gość z przodu. Oj, skacze dosyć potężnie. Wydaje mi się, że to jest jakiś dobry gość. Mamy termo. Raszuje do nas. Dobra, mamy go, ludzie, mamy go. Oj, ten skarek chyba słabszy jest od tej wcześniejszej broni, co mieliśmy. Więc sobie tutaj zamieniamy te giwerki. AR ammo podnosimy oczywiście. Nie, no M60 musi być, to jest obowiązkowo. Ale mamy teraz ten skopik bez termowizji, bo termowizja, powiem wam szczerze, że niby fajna opcja, ale strasznie, strasznie mi tutaj przed chwilą jakby tego gościa kamuflowało, nie? Dobra, lecimy dalej. Lecimy tutaj dalej, ziomeczki. No i co my tutaj ciekawego mamy? Tu jest czysto, tu jest czysto, tu jest też w miarę czysto. Tutaj mamy motorek. Motorka to ja, ludzie, średnio chcę. Motorkiem bym nie jeździł, ale samochód jakiś by mi się przydał. Są takie monster trucki, nie? I jak tego monster trucka sobie ogarniecie, to jesteście wtedy totalnymi szefami. Tu mamy grzybki z przodu, więc je podniesiemy. Elegancko, bierzemy, eat. Trzeba to zjeść. Dobra, mam nadzieję, że teraz wszystko będzie dobrze działało, że nie będzie żadnych tutaj dysynków i wszystko ładnie będzie śmigało, ludzi. Teraz dźwięk nawet normalnie jest przechwytywany, więc to jest, ludzie, totalny szefunio, nie? Totalny szefunio, jeżeli chodzi o jakość nagrywania właśnie tutaj z telefonu. Jeszcze ten telefon Huawei ja teraz mam, który idealnie działa i jest, ludzie, no coś pięknego, coś pięknego. Dobra, tutaj mamy coś, załadujmy tą broń, bo możemy ją załadować. Fajną katanę mamy, nie? Tylko tą kataną to ja nie poklikam tutaj na daleko. Dobra, jesteśmy przy dronie. Przy dronie powinniśmy zaraz zobaczyć przeciwników. O, ktoś tam jest z przodu. I w plecy dostajemy. Jest gość tutaj. Pokaż się, wariacie, no.
Dobra, mamy gościa zmontowanego. Ładujemy. Nie zabij nas w plecy, nie? Możliwe, że też na bota jeszcze trafiliśmy, bo ja trafiam jeszcze troszkę botów, bo mam ludzie niską rangę, nie? Rangę dopiero wbijam. Od nowa właśnie jak na te telefony wróciłem do gierek, to jakby mi się wszystko poresetowało i muszę od nowa te rangi, nie rangi powbijać, ale mam nadzieję, że w przyszłości to ogarniemy. Nie będzie tych botów już, nie? I będzie w ogóle totalny pokczamp, ale fajnie, że takie boty dostajemy tutaj na starcie, jeżeli chcemy się uczyć gierki, nie? Bo mamy jakby ten taki próg wejścia do ogarnięcia. Wiem, że zaraz mi możecie powiedzieć, grałeś kiedyś na boty, narzekałeś, ale teraz ludzie, poczułem właśnie, że te boty jednak w jakimś tam stopniu w tych gierkach mobilnych są przydatne, nie? W jednym stopniu takim, że jakby zwiększają dynamikę tej gierki, że możemy sobie poklikać, a w drugim stopniu takim, że pomagają nam jakby ogarnąć gierkę i te podstawy tej giereczki, nie? Gdzieś tu mamy gości z przodu. Słyszę jakieś strzały, jest jakiś snajper. Dwóch gości tutaj na górce przed nami się strzela, więc szybko podbiegamy tam. Dawać mi ich, dawać mi ich szybko. Jest gość? Jest. Przymierzmy go. Za 16 tylko traf go w głowę, no nie udało się ludzie i mamy dead. No celowałem w niego, celowałem w niego dużo, ale nie udało mi się go zdjąć, no celowałem i nie mogłem go trafić. Dobra ludzie, pierwszy mecz żeśmy troszkę wtopili, więc lecimy z kolejnym meczykiem i zobaczymy, jak nam pójdzie w kolejnym meczu. No i dobra, jesteśmy w kolejnym meczu, teraz polecimy na Bimasa Strip i zobaczymy, co tam ciekawego ludzie nam się uda sfarmić, nie? Może uda nam się przetestować tą taktykę na pojazdy i troszkę tym samochodem pofragujemy. Zobaczymy jeszcze, nie? Więc ja powoli sobie tutaj lecę i śmigam, zobaczę, co się uda wyklikać. Jakieś domki tutaj mamy, ale tutaj mamy taki czyściutki kampik, nie? I mamy też jakiegoś przeciwnika, co leci tutaj z nami, więc może być z nim zaraz niemały problem. Czego on tak kręci, nie? Może on ma jakąś taktykę na szybsze lądowanie? Trudno wyczuć. Jest broń, jest broń jakaś. Albo i nie ma, dobra. Ej, jak on szybko pobiegł, jakiś zlagowany koleś chyba jest. No nieźle, no nieźle. Dobra, biegniemy szybko tutaj do domku, może znajdziemy tutaj jakąś giwerkę. Mamy kas na razie flashbanga. Niedobrze, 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 dajcie mi bronię. Medkity, medkity, miny. Gdzie są bronie? On tu biegnie, ludzie. On tu biegnie, więc muszę uciekać od niego, żeby zaraz nie zginąć. Dobra, dawaj byczku, dawaj byczku, dawaj byczku. Lecimy, dobra, magazynek, jest jakaś broń, jest jakaś broń, więc odbijamy w jego kierunku. To jest FAMAS. Mamy kask, nie mamy kamizelki, ale jest famasik, jest jakaś amunicja do tego famasa. Dobra, tam jest gość. Teraz skup się, skup się, skup się, byku. Musi być frag dla nas. To musi być dla mnie frag. O, uciekł tam tymi drzwiami z tyłu.
On nie wie, jak wyskoczy, pewnie jakiś początkujący gracz. Dobra, mamy go, mamy go, ludzie, jest pierwszy frag. Więc elegancko, no, początkujący gracz, ale wylądował lepiej ode mnie, nie? Jakieś apteczki miał. Dobra, udało się go ubić, więc to jest najważniejsze, że nie przegraliśmy z początkującym graczem. Powiem tak, co do tej miejscówki wszystko spoko, ale Kewik by mi się jakiś przydał. O, M14 i Rage Core jeszcze jakimś dodatkiem, więc może być to naprawdę potężne. Tu mamy do użycia jakiś beacon, więc go użyjemy. I co nam pokazało? Gdzie kolejna strefa będzie? Dobra, jest plecak. I też gdzieś tutaj powinien być przeciwnik jakiś, bo było słychać strzały przed sekundą. Dlatego szukamy tutaj delikatnie. Tak po górce też nie ma co biegać na openie. Gdzieś tutaj był dalej strzał. Dobra, skaczemy. Tak jak mówiliście, skacz, to cię mniej będzie wtedy... Będzie ci ciężej trafić jakby, nie? Więc próbujemy tutaj coś kombinować. Przydałby mi się cały czas ten kewik. Nie mamy kewika, nie mamy koszulki, więc niebezpiecznie, nie? Ktoś nas trafi, to będzie przypał. Dobra, biegniemy tutaj. Nie mamy nic poza tym, co mamy już. Gdzie jest kewik jakiś? Gdzie jest kewik? W ogóle ludzie, jakoś lutu nie mogę tutaj znaleźć, nie? Teoretycznie broń mam totalny kozak, totalny szef, ale lutu brakuje. Dobra, i ładujemy w siebie. Pyk, dobra, mamy podniesione. Kolejna strefa będzie gdzieś tutaj. Zaznaczamy sobie punkcik i lecimy, lecimy. 16 osób w grze, więc to niedużo, ale moi drodzy, już się boty skończyły chyba. Już się boty skończyły i teraz jest ciężko w tych meczach. Naprawdę ciężko i potrafią tutaj przeciwnicy wyklikać. Jest tutaj na górce. Dostał za 42, ładujemy broń od razu, bo nie ma co też <clears throat> podchodzić na kilka razy. Teraz on do mnie strzela. Dobra, mamy fraga. Mamy fraga elegancko, mogę podejść tam. Dobrze, że te punkty IP ładowałem, nie? Bo te punkciki dają mi to, że mi się życie teraz odnawia i mam troszkę jakiegoś mam troszkę takiego jakby kewa. Dobra, ammo podnosimy. To co trzeba, to biorę. To jest spoko, P90. P90 sobie wezmę, bo wiem, że P90 jest całkiem, całkiem mocna na blisko i warto tym jest ogrywać. Dobra, całego życia nie mamy, ale za EP punkty nam się zaraz te życie odnowi. I lecimy w poszukiwaniu kolejnych przeciwników. O, jest Kewik w końcu, ludzie. Jedynka, ale jest Kewik. Więc zawsze to coś. Zawsze to jakaś obrona na klacie, nie? Bo bez Kewa to było tak ciężej trochę, a teraz z Kewikiem wyklikamy może. Dobra, to mamy droniarza. Droniarz mi pokazuje przeciwników. I tu mamy takiego śmiałka, więc podejdę. Dwóch nawet mamy tutaj. UAV pokazało dwóch gości w okolicy. Dobra, próbujemy tam zraszować. Ja też nie wiem, czy za agresywnie nie gram w tą gierkę trochę. Gdybym grał defensywnie, to może więcej wygrywał, nie? Ale przyzwyczajenie z PUBG, jak kiedyś grałem, i z innych BR-ek. Więc no, jest gość.
Dobra, leży. Uciekamy stąd. Połóżmy się tutaj i podleżmy. Może mi się uda jakoś w miarę wyleczyć jeszcze. Pyk, pyk, dobra. Akcja leczonko, załadujmy broń. Zostało jeszcze tutaj 11 graczy. Gość podchodzi do mnie. Gdzieś tutaj mamy na blisko kolesia. Radar mi pokazuje przynajmniej, nie? Ale... Jest! On tu pod skałką siedział. No niestety ludzie, 3 fragi i 11 miejsce. No nie udało się, nie udało się, ale mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał, więc dzięki moi drodzy za oglądanie. Zapraszam was do korzystania z promki, którą AppGallery przygotowało z Free Fire. No i dzięki za oglądanie, moi drodzy, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!